Już za chwilę zbliżenia, twój regionalny serwis informacyjny.
Narażali swoje życie i zdrowie podczas usuwania skutków nawałnic siedmiu strażaków z regionu nagrodzonych w Warszawie. Michał Adamski, witam Państwa, zapraszam na główne wydanie zbliżeń.
Poświęcenie, które wykazaliście, no, spowodowało, że zostaliście panowie uhonorowani.
Praca w Straży Pożarnej to właśnie służba często z poświęceniem zdrowia i życia.
To jest moja praca, nie czuję się żadnym bohaterem.
Ten temat za kilka chwil, a co jeszcze dzisiaj u nas? Nadzwyczajna sesja Rady Miasta w sprawie szpitala w Grudziądzu i spór o powołanie Rady Społecznej Lecznicy.
Jest to bardzo poważne niebezpieczeństwo. Jest to po prostu igranie z ogniem.
Został skierowany wniosek o rozstrzygnięcie, kto jest właściwy do powołania Rady Społecznej.
Projekt uchwały radnych PiS o powołaniu Rady Społecznej nie zdobył większości głosów. Rada Nadzorcza Portu Lotniczego w Bydgoszczy nie zarekomendowała zmiany nazwy lotniska.
Decyzję wiążącą podejmuje walne zgromadzenie akcjonariuszy.
Posłowie i samorządowcy ziemi bydgoskiej apelowali do marszałka, by taka propozycja w ogóle nie była przez Radę rozpatrywana.
To jest coś, co nie powinno mieć miejsca, wzbudza niepotrzebne emocje.
Decyzje w sprawie policjantów, którzy nie przyjęli zgłoszenia o napaści na zagranicznych studentów w Bydgoszczy.
Wobec policjanta pionu dochodzenia śledczego jest wniosek o wszczęcie postępowania dyscyplinarnego.
Z dwoma innymi funkcjonariuszami przeprowadzono rozmowę dyscyplinującą. Port lotniczy w Bydgoszczy na razie nie zmienia nazwy. Rada Nadzorcza Portu nie zarekomendowała propozycji, by w zamian za 5 milionów złotych obok Bydgoszczy w nazwie pojawił się Toruń. Podczas głosowania zabrakło odpowiedniej większości, ale ostateczną decyzję podejmą akcjonariusze portu w lipcu. Zdaniem władz Torunia to szansa na przyciągnięcie większej liczby pasażerów. Prezydent Bydgoszczy jest oburzony pomysłem. Wczoraj wraz z posłami i samorządowcami ziemi bydgoskiej zaapelował do marszałka województwa o zdjęcie tego punktu z porządku obrad Rady Nadzorczej i wycofanie się z inicjatywy.
Regionalny port kością niezgody, a konkretnie jego nazwa. Dziś podczas posiedzenia Rady Nadzorczej Portu powróciła propozycja, aby zmienić jego szyld na Port Lotniczy Bydgoszcz-Toruń w zamian za 5-milionowe wsparcie finansowe.
To jest obopólna korzyść, a może nawet trójstronna korzyść, bo i dla portu, i dla województwa, no i dla każdego z miast osobno.
Port lotniczy walczy o pasażerów, chce się rozwijać, dlatego potrzebuje kolejnych pieniędzy na inwestycje.
Kluczową inwestycją jest przebudowa terminala. W najbliższych miesiącach Będziemy również myśleć o tym, żeby kontrolę bezpieczeństwa przenieść na piętro.
Władze Grodu Kopernika podkreślają, że Toruń w nazwie lotniska przyciągnie więcej turystów i pasażerów. W to jednak nie wierzą przedstawiciele turystyki w regionie.
Absolutnie, żeby nagle zwiększyła się ilość przyjeżdżających do Bydgoszczy, jeżeli to będzie nazywało się Port Lotniczy Bydgoszcz-Toruń.
Pomysł władz Torunia został poddany pod dyskusję podczas posiedzenia Rady Nadzorczej Portu Lotniczego. Obrady odbywały się za zamkniętymi drzwiami.
Większość członków Rady Nadzorczej opowiedziała się za dokapitalizowaniem i też za zmianą nazwy.
Jednak większość nie wystarczyła. Aby podjąć decyzję, 5 spośród 6 członków musiałoby zagłosować za tą inicjatywą, ale zabrakło jednego głosu.
Za głosowały 4 osoby, przeciw były 2 osoby. Decyzja nie została w żaden sposób podjęta, a zatem rekomendacji nie było.
Prezydent Bydgoszczy po raz kolejny podkreśla, że zmiana nazwy portu nie jest warta zaproponowanych 5 milionów złotych.
To może być pierwszy krok. Za rok już nie będzie co sprzedać, więc może kolejne 5 milionów i za rok będzie oczekiwał prezydent Zaleski, aby wykreślić w ogóle słowo Bydgoszcz z nazwy portu, bo to jest dokładnie takie samo działanie, jak to podejmowane w tym roku.
Wczoraj posłowie i samorządowcy ziemi bydgoskiej wspólnie zaapelowali do marszałka województwa, by propozycja Torunia w ogóle nie była rozpatrywana podczas posiedzenia Rady Nadzorczej Portu.
Pomysł uważam za dziwny, niewłaściwy i tworzący fikcję, której nie ma, a co gorsza, no, po raz kolejny antagonizujący dwa największe miasta.
Decyzja marszałka, decyzja zarządu województwa o wprowadzeniu tego do porządku obrad i próba siłowego, bezdyskusyjnego przeforsowania tego na pewno stawia ten pomysł w złym świetle.
Inicjatywę władz Torunia komentują też podróżni.
Jest to bardzo dobry pomysł, dlatego że Toruń z Bydgoszczą są tak blisko siebie. Jest to prawie już jedno miasto.
Toruń jest też ładnym miastem i zachęcałoby na pewno podróżnych.
Skoro lotnisko jest w Bydgoszczy, to nie widzę potrzeby, żeby nazywało się Bydgoszcz Toruń. To może tym bardziej powinno się nazywać lotnisko Bydgoszcz, żeby Bydgoszcz była bardziej rozpoznawana turystycznie.
Propozycja zmiany nazwy portu zostanie przedstawiona na walnym zgromadzeniu spółki w lipcu i ponownie poddana pod głosowanie. Bydgoszcz, Rafał Przybyszewski.
Bez porozumienia w sprawie powołania Rady Społecznej Regionalnego Szpitala Specjalistycznego w Grudziądzu. Podczas nadzwyczajnej sesji Rady Miasta projekt uchwały przygotowany przez radnych PiS nie został przyjęty. Zdaniem radnych PO i prezydenta Grudziądza miasto nie jest właścicielem szpitala, dlatego nie może podejmować takiej decyzji. Spór o to, czy za szpital odpowiada miasto, czy wojewoda, ma rozstrzygnąć Naczelny Sąd Administracyjny.
Nadzwyczajna sesja w nadzwyczajnej sprawie i tylko jeden punkt. Radni PiS przygotowali projekt uchwały dotyczący powołania Rady Społecznej Szpitala w Grudziądzu. Jak mówią, nie mają wątpliwości, że to miasto jako organ założycielski ma obowiązek ustawowy powołać radę, a uchylanie się od tego jest łamaniem prawa.
Bo jeżeli ten organ nie chce powołać dzisiaj Rady Społecznej, to go nie ma. I kolejna teza to jest taka, że prezydent miasta Robert Malinowski utracił zdolność sprawowania władzy. Utracił. On dzisiaj tej władzy nie ma w mieście.
8 głosów za, 10 przeciw. Projekt uchwały nie zyskał poparcia, ponieważ mająca większość w Radzie Miasta Platforma Obywatelska i władze Grudziądza uważają, że to wojewoda jest organem założycielskim i powołanie rady jest w jego gestii. Dlatego czekają na rozstrzygnięcie Naczelnego Sądu Administracyjnego.
Oczywiście, że jest obowiązkiem ustawowym powołać Radę Społeczną, ale na tą chwilę w trybie artykułu 22 Kodeksu Postępowania Administracyjnego został skierowany wniosek o rozstrzygnięcie, kto jest właściwy do powołania Rady Społecznej.
Radni PO chcieli przyjąć stanowisko, w którym apelują do wojewody o wspólne powołanie Rady Społecznej Szpitala, ale nie zgodzili się na to radni PiS, którzy byli inicjatorami nadzwyczajnej sesji. Ich zdaniem wydłuży to tylko czas, w którym można by było podjąć konkretne kroki zmierzające do naprawy zadłużonego na pół miliarda złotych szpitala, a nie powołanie członków Rady Społecznej, jak wskazują radni PiS, może mieć poważne konsekwencje.
Należy oczekiwać, że w którymś momencie Narodowy Fundusz Zdrowia zachowa się tak jak racjonalnie, czyli odmówi realizacji kontraktu z podmiotem takim, o którym mówimy. I co to oznacza dla szpitala, i co to oznacza dla Grudziądza i tak dalej, no nie muszę Państwa przekonywać.
Po sesji Klub Radnych PiS zdecydował, że powiadomi wojewodę, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Zdrowia, że mimo podjętych przez nich działań Grudziądzka Rada Miasta nie wywiązuje się z obowiązku powołania Rady Społecznej Szpitala.
Wzniecanie niepokoju mieszkańców.
Głos w tej sprawie zabrali również parlamentarzyści PiS. Podczas konferencji prasowej zarzucili władzom miasta, że zmanipulowały podczas Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego opinię ministra zdrowia dotyczącą sporu kompetencyjnego.
Zobaczyłam slajd, w którym on jakby sugeruje, że to minister zdrowia Konstanty Radziwiłł każe mu iść do Naczelnego Sądu Administracyjnego.
Posłowie Iwona Michałek i Jan Krzysztof Ardanowski dokładnie przeanalizowali stanowisko resortu i jak mówią, wynika z niego, że 1 stycznia 1999 roku szpital został przyjęty przez miasto, a miasto Grudziądz faktycznie wykonywało prawa i obowiązki organu założycielskiego wobec szpitala imienia doktora Biegańskiego. Zastępca prezydenta Grudziądza Marek Sikora odsyła parlamentarzystów do relacji z konferencji prasowej, gdzie, jak mówi, oni sami dokładnie przedstawili stanowisko resortu.
Na konferencji prasowej stwierdziliśmy, że minister nie zgadza się z naszym stanowiskiem.
Jednak w ostatnim akapicie dał furtkę umożliwiającą pójście do sądu administracyjnego. I zapraszam i polecam pani poseł Michałek wideorelację z konferencji, która jest dostępna w internecie.
Parlamentarzyści odnieśli się również do raportu, z którego wynika, że zawierane przez szpital umowy kredytowe są oceniane przez kontrolujących negatywnie.
Pokazuje zarówno niegospodarność, łamanie procedur przetargowych, ba ustawianie wręcz przetargów, pokazuje trwonienie pieniędzy publicznych.
Postępowanie prowadzi prokuratura regionalna w Gdańsku. Śledczy sprawdzają przede wszystkim finanse grudziądzkiego szpitala. Lecznica ma 469 milionów złotych długu. Na tę kwotę składają się kredyty inwestycyjne i bieżący dług szpitala. Dyrektor chce rozdzielenia tego zadłużenia. Oprócz tego stara się o kredyt z Banku Gospodarstwa Krajowego. Natomiast Naczelny Sąd Administracyjny zajmie się sporem kompetencyjnym. Data pierwszego posiedzenia nie została jeszcze wyznaczona. Grudziądz, Magdalena Niewęgłowska.
Postępowanie dyscyplinarne i rozmowy dyscyplinujące. Takie konsekwencje ponieśli policjanci Komendy Miejskiej w Bydgoszczy, którzy nie przyjęli zgłoszenia o pobiciu zagranicznych studentów. Młodzi ludzie z Turcji, Czech i Słowacji zostali zaatakowani w maju. Zgłosili sprawę, ale śledztwo ruszyło dopiero po interwencji komendanta miejskiego policji.
Grupa zagranicznych studentów została zaatakowana na bulwarach przy Brdzie. Powodem napaści było pochodzenie żaków. Wśród nich było 4 obywateli Turcji, Słowak i Czeszka.
Different. We don't know.
Dlaczego do tego doszło? Nie wiemy. Może dlatego, że wyglądamy inaczej.
Studenci zgłosili się na komisariat zaraz po incydencie 11 maja. Ich zeznania nie zostały jednak spisane. Policjant miał sugerować, że to tylko zadrapania. Sytuacja powtórzyła się, kiedy wraz z opiekunami zgłosili się po raz drugi. Dopiero po interwencji komendanta miejskiego policji wszczęto śledztwo w sprawie pobicia studentów, a wobec funkcjonariuszy wewnętrzne postępowanie wyjaśniające. Uznano, że nie przyjmując zgłoszenia naruszyli dyscyplinę służbową.
Wobec policjanta pionu dochodzeniowego śledczego jest wniosek o wszczęcie postępowania dyscyplinarnego w związku z nieprzyjęciem zawiadomienia o popełnionym przestępstwie. Natomiast wobec dwóch policjantów, którzy pełnią służbę dyżurną, była już przeprowadzona rozmowa dyscyplinująca.
Poszkodowani studenci Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy po półrocznym programie wymiany międzynarodowej wrócili już do swoich krajów, co ważne, w dobrym zdrowiu. Pozostałych uczelnia objęła szczególną opieką.
Cieszy nas to, że komendant skierował do nas słowa, w których zapewnia, że jakby cała komenda, w ogóle funkcjonariusze będą uczuleni na tego typu zachowania i na właściwą kwalifikację czynu.
Policji udało się zatrzymać 6 podejrzanych za napaść na studentów. To bydgoszczanie w wieku od 18 do 20 lat. W prokuraturze usłyszeli zarzuty pobicia na tle narodowościowym. Grozi im 5 lat więzienia. Bydgoszcz, Krystyna Rymaszewska.
Oglądają Państwo główne wydanie zbliżeń. Co jeszcze przed nami?
Komentarze ekspertów i samorządowców dotyczące zapowiadanych przez Ministerstwo Edukacji Narodowej zmian w oświacie. Studenci studentom, czyli interaktywny system, który pomoże poruszać się po uniwersyteckim kampusie. To edukacyjna rewolucja. Wracamy do zmian, jakie w polskim systemie oświaty zapowiedziała wczoraj w Toruniu minister Anna Zalewska. Znikają gimnazja, wraca ośmioletnia szkoła powszechna i czteroletnie liceum. Co to w praktyce oznacza dla nauczycieli i uczniów? Jak pomysły minister edukacji narodowej oceniają eksperci i samorządowcy, sprawdzała Katarzyna Prędkowska.
Za nami pierwszy wspólny rok.
Takie multimedialne podziękowania dla nauczycieli na koniec roku szkolnego przygotowali uczniowie pierwszych klas gimnazjum nr 21 w Toruniu. Młodzież prowadzi szkolną telewizję i ma do dyspozycji profesjonalne studio.
Za pokazanie nam, że się liczymy i jesteśmy ważni.
Jeszcze przed wakacjami uczniowie nie przypuszczali, że przejdą do historii jako przedostatni rocznik absolwentów polskich gimnazjów.
Jest taki żal, jest taka świadomość, że 15 lat reformy to jest dopiero początek reformy i że moglibyśmy to twórczo rozwijać, a nie wracać do punktu wyjścia. No i tak czysto po ludzku każdy z nas obawia się o swoje miejsce pracy.
Gimnazjum nr 21 to jedno z trzech samodzielnie działających w Toruniu. Podobnych w regionie jest 118. Jak szacuje Solidarność Pracowników Oświaty, około 1/3 zatrudnionej tam kadry, czyli ponad 1000 nauczycieli, może stracić w związku z planowanymi zmianami zatrudnienie.
W powiatach ziemskich szkoły podstawowe i gimnazja są prowadzone przez gminy, natomiast szkoły ponadgimnazjalne przez powiaty. Starostowie nie muszą być wcale zainteresowani przejmowaniem pracowników gimnazjów.
Minister edukacji odpowiada, żeby uniknąć konfliktu między organami samorządowymi, nauczyciele z wygaszanych gimnazjów prowadzonych przez gminy przez 3 lata będą mieli pierwszeństwo w przechodzeniu do powiatowych liceów. Jak przekonuje Anna Zalewska, reforma to wręcz próba wyprzedzenia fali zwolnień w oświacie. W ostatnich latach w gimnazjach ubyło 33% uczniów.
Niż demograficzny pokazuje nam jednoznacznie, że sztucznie trzymamy tę strukturę. W następnym roku samorządy zwyczajnie zaczęłyby też szkoły likwidować.
Chodzi także o jakość. Według ministerstwa gimnazja nie zdały egzaminu zarówno jeśli chodzi o poziom nauczania, jak i funkcję wychowawczą młodzieży. Nauka przez 8 lat w jednej klasie ma przynieść lepsze rezultaty. Niewykluczone też, że w wyniku reformy powstaną mniejsze klasy.
Te wszystkie zmiany jednym słowem mają doprowadzić do tego, że jakość nauczania będzie lepsza, uczniowie będą zadowoleni z tego, co robią i nauczyciele również, rodzice też.
Lepszą ocenę gimnazjum wystawia Związek Nauczycielstwa Polskiego. Jego przedstawiciele, gdy minister prezentowała założenia reformy, protestowali w Toruniu.
Po 15-letniej właściwie praktyce nauczyciele, dyrektorzy szkół wypracowali metody pracy z uczniami, metody wychowawcze przynoszące dobre rezultaty, czego efekty możemy oglądać chociażby w postaci dobrze zdanych testów.
Teraz prawdziwy test przed samorządami to gminy, miasta i powiaty będą decydować o łączeniu placówek i zmianach kadrowych w szkołach.
Ja na pewno bym nie odważyła się powiedzieć, że każdy nauczyciel gimnazjum znajdzie pracę w innej szkole.
Tą pozytywną stroną to jest to, że mamy uczniów i oni będą, więc jak jest uczeń, jest potrzebny nauczyciel.
Według ekspertów zmiany w polskiej edukacji są konieczne. Brakuje jednak wizji, co chcemy osiągnąć. By zmienić polską szkołę, potrzeba ponadpartyjnego porozumienia, podkreślają specjaliści.
Edukacja jest podporządkowana i właściwie modyfikowana, reformowana od wyborów do wyborów.
Toruń, Katarzyna Prędkowska.
Kujawy i Pomorze to jeden z najbardziej dotkniętych przez wichury i nawałnice regionów w Polsce. Uszkodzone budynki, połamane drzewa. W weekend z żywiołem walczyło ponad 2000 strażaków. 7 z nich znalazło się w grupie wyróżnionych przez ministra spraw wewnętrznych i administracji. Dzisiaj w Warszawie odebrali gratulacje i nagrody.
Zerwane dachy, zalane ulice i budynki, połamane gałęzie, potężne wichury w trakcie dwóch ostatnich weekendów nawiedziły niemal cały region.
Szła nawałnica około południa, no i się zaczęło wyjazdy do pompowania zalanych domów, urwanych drzew, gałęzi zwisających.
Największe straty burze spowodowały w 6 powiatach: bydgoskim, inowrocławskim, mogileńskim, nakielskim, tucholskim i żnińskim.
Było naprawdę dużo wyjazdów, dużo uszkodzeń budynków, samochodów, dużo zagrożeń, dużo zwisających gałęzi, konarów nad chodnikami, ścieżkami rowerowymi, na placach zabaw, także pracy było dużo.
Tylko w ciągu minionego weekendu kujawsko-pomorscy strażacy do akcji wyjeżdżali ponad 400 razy. Ze skutkami nawałnic walczyło 714 ratowników zawodowych i ponad 1400 ochotników. Nie było ani chwili wytchnienia.
Ta praca dla mnie przynajmniej jest satysfakcjonująca i której mogę się jakoś udzielać, pomagać, to jest dla mnie coś dobrego, co mi leży i dlatego lubię ją.
To właśnie ich ciężka praca została doceniona przez ministra spraw wewnętrznych i administracji. 7 kujawsko-pomorskich strażaków z Państwowej Straży Pożarnej otrzymało wyróżnienia i nagrody za szczególne zaangażowanie podczas usuwania skutków burz i nawałnic.
Praca
W Straży Pożarnej to służba. To nie jest etat, to właśnie służba, często z poświęceniem zdrowia i życia własnego.
To jest moja praca, nie czuję się żadnym bohaterem.
Kujawsko-pomorscy strażacy znaleźli się w gronie wyróżnionych 32 funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej z 7 województw.
Musicie być sprawni, wszyscy musicie jeździć do tych zdarzeń, ale poświęcenie, które wykazaliście, no, spowodowało, że zostaliście panowie uhonorowani.
Strażak Ochotniczej Straży Pożarnej z Wielkiego Stwolna, który podczas nawałnicy został przygnieciony przez drzewo i przebywa w szpitalu, także zostanie nagrodzony. Toruń, Aleksandra Ciekot.
Cierpliwość pasażerów tramwajów w Bydgoszczy była dzisiaj wystawiona na ciężką próbę i to z różnych powodów. Informacje o tym, co działo się właściwie przez cały dzień, zebrał Jarosław Dąbrowski z naszej redakcji internetowej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Nie chodzi tylko o awarię, różne rzeczy się działy na torach.
No tak, redagując te wszystkie informacje, od razu przypomniało mi się przysłowia z cierpliwością w tle. Cierpliwość niweluje góry, cierpliwość jest kluczem do szczęścia. W tym przypadku niewiele szczęścia mieli pasażerowie, którzy między świtem a wczesnym popołudniem chcieli skorzystać z bydgoskich tramwajów. Wczesnym rankiem zderzyły się dwa auta na trasie uniwersyteckiej u zbiegu z Wojska Polskiego, przez co nie kursowały tramwaje do pętli przykarpackiej. Potem brak prądu na węźle przesiadkowym Bydgoszcz Wschód, wykolejony tramwaj na pętli w Lesie Gdańskim. I w końcu po 13 na rondzie toruńskim zderzyły się dwa samochody. Jeden zjeżdżał z Alei Jana Pawła, drugi wjeżdżał na rondo od strony Łuczniczki i efekt. Efekt taki, że jedno z aut dachowało, przez to ruch tramwajów na rondzie toruńskim przez rondo toruńskie został wstrzymany. Część jeździła do pętli przybałtyckiej, no, przez Babią Wieś w ogóle nie można przejechać, bo jest remont naprawdę sporo musieli się naczekać pasażerowie na przystankach na tramwaje, zwłaszcza na tych, na których nie ma ekranów z ITS-em, gdzie były takie informacje podawane, że jest awaria, przerwa w kursowaniu aut.
Ale te wszystkie problemy udało się usunąć. W tej chwili nie masz żadnych informacji, żeby coś złego się działo.
Tak, przed 14 ostatnie minuty, kiedy były utrudnienia od wczesnego popołudnia, także do popołudniowego szczytu już mogli się spokojnie przygotować, by wrócić do domów pasażerowie.
A najświeższe informacje zawsze na naszych profilach na Twitterze i Facebooku i na stronie internetowej www.bydgoszcztvp.pl. Odzież, która chłodzi w upale, artykuły żywnościowe w samopodgrzewających się pojemnikach, drony czy sprzęt teleinformatyczny. Te i wiele innych wynalazków, które powstały na potrzeby wojska, można oglądać w bydgoskiej hali Łuczniczka. Swoje produkty prezentuje 60 firm z Polski, Niemiec, Ukrainy i Czech. Targi Wsparcia Bezpieczeństwa i Obronności zorganizowało Stowarzyszenie Dostawców na Rzecz Służb Mundurowych.
Posiadamy odzież, która bardzo ułatwia nam życie na co dzień, schładzając powierzchniowo organizm. Mniej więcej schłodzenie następuje rzędu 3-4 stopni, co stwarza nam ogromny komfort do funkcjonowania na co dzień w te upały. Co jest ogromnym plusem tego, aktywuje się tylko i wyłącznie wodą, normalną, zimną wodą pod kranem.
Kraty nazywane tak handlowo ekokrata służą do umacniania nawierzchni dróg gruntowych, parkingów, ścieżek rowerowych, placów manewrowych, umacniania skarp, nasypów i nawet wałów przeciwpowodziowych. Nośność takiej kraty niezasypanej to jest 350 ton na metr kwadratowy.
To jest polska opatentowana technologia samopodgrzewającego się jedzenia. Nie potrzebujemy żadnych czynników zewnętrznych. Bierzemy puszeczkę, otwieramy, robimy pewne ruchy załączonym szpikulcem, przebijamy i jedzenie się nagrzewa do 60 stopni Celsjusza. Rozmawiamy z Wojskiem Polskim, rozmawiamy z Armią Finlandii. Wszystkie grupy mundurowe, straże graniczne. No, jest to produkt przeznaczony idealnie dla tego typu jednostek.
Wystawcy, którzy przyjeżdżają na tego typu imprezy targowe, liczą na kontrakty ze służbami mundurowymi. Dużo produktów innowacyjnych, nowe technologie, nowe rozwiązania. To jest właśnie to, na co czekają służby mundurowe.
I zmieniamy temat. Ulice Makowa i Bluszczowa na bydgoskim Miedzyniu to kolejne inwestycje w programie 25 na 75. Dzisiaj oddano je do użytku po remoncie, który wspólnie sfinansowali mieszkańcy i miasto.
Inwestycje rozpoczęliśmy w 2013 roku, krótko po tym, gdy taka możliwość przez Urząd Miasta została stworzona. Zbierało się z różnym, powiedzmy, wkładem około 55 posesji. Założyliśmy, że będziemy zbierać 100 zł miesięcznie przez 3 lata.
Ja na każdym otwarciu zawsze bardzo mocno dziękuję mieszkańcom za zaangażowanie i uczciwie mówię, że tak naprawdę jest to obowiązek miasta. Tyle, że miasto nie ma na tyle środków, żeby szybko z tym problemem się uporać. Stąd dla tych, którzy są mocno zdeterminowani, jest właśnie ten program 25 na 75. W tym przypadku mieszkańcy musieli zebrać 15% wartości inwestycji, 85% z budżetu miasta.
To jest bardzo dobry program. Przy współpracy z Urzędem Miasta takich inicjatyw powinno być jak najwięcej. Tylko że do tego trzeba ludzi, którzy mają chęci, bo samo się nie zrobi.
Wskaże drogę do najważniejszych miejsc na uczelni, pokaże rozkład jazdy autobusów i ułatwi poruszanie się osobom niepełnosprawnym. Na Uniwersytecie Technologiczno-Przyrodniczym w Bydgoszczy działa UTP Assistant, czyli interaktywny przewodnik. To pierwszy w Polsce tego typu projekt wymyślony i stworzony przez studentów.
Mapa kampusu przy wejściu, drogowskazy i panel dotykowy, który wytyczy trasę do poszczególnych miejsc. Odwiedzając Uniwersytet Technologiczno-Przyrodniczy, nie sposób się zgubić. Wszystko za sprawą nowego systemu UTP Assistant, który stworzono przede wszystkim z myślą o studentach pierwszego roku oraz gościach, którzy odwiedzają uczelnię.
Chcemy pomóc studentom w znalezieniu konkretnych miejsc, które najczęściej lokalizujemy, jak i wesprzeć informacjami, które są na uczelni, zbudować tą relację student-student, jak i student-wykładowca.
Rozwiązanie wymyślili i stworzyli studenci z Wydziału Informatyki i Architektury Wnętrz.
Zdobyliśmy duże doświadczenie, które przyda nam się w przyszłości przy pracy w firmach. I dla nas tak naprawdę, mimo że pracowaliśmy tyle godzin, to była dla nas świetna zabawa i naprawdę dużo doświadczenia.
Inne uczelnie już zazdroszczą UTP takiego projektu. Na razie, jak twierdzą twórcy systemu, jest on jedynym w kraju.
Na ten system składa się cały spójny sposób oznaczeń pomieszczeń, zestaw drogowskazów, który w tej chwili jest namiastką tego, co byśmy chcieli, żeby powstało.
Sercem systemu jest jednak specjalny panel dotykowy. Wystarczy zeskanować legitymację, by wyświetlił się plan zajęć i trasa do poszczególnych sal, a także informacje o wykładowcy. Co więcej, program jest zsynchronizowany z prognozą pogody. Dzięki temu może wyznaczyć trasę do innego budynku, na przykład tak, by nie zmoknąć, gdy pada deszcz. Skróci także oczekiwanie na autobus dzięki rozkładowi jazdy komunikacji miejskiej, który stale się uaktualnia. Możliwości, które daje system, jest znacznie więcej. Jak podkreślają studenci, przyda się już teraz, w czasie rekrutacji na studia.
A Państwa i moim przewodnikiem po wydarzeniach sportowych jest dzisiaj Łukasz Betański. Dzień dobry.
Dzień dobry. W serwisie sportowym będziemy wracać do sprawy Tomasza Zielińskiego, mistrza Europy w podnoszeniu ciężarów. W zeszłym tygodniu okazało się, że nie pojedzie na Igrzyska Olimpijskie. Taką decyzję wydał Polski Związek Podnoszenia Ciężarów, ale wczoraj odbył się zarząd tego związku i oto jakie mamy efekty. Zobaczmy i posłuchajmy Piotra Wysockiego, koordynatora sekcji podnoszenia ciężarów.
Kwalifikacje wewnętrzne odbędą się podczas Mistrzostw Polski w Mroczy i tutaj najlepsi, niech najlepsi jadą na igrzyska. I takim właśnie w tym tonie były utrzymane rozmowy na zarządzie, gdzie większość członków zarządu była tego zdania, że mamy wysłać możliwie najlepszy skład, a nie dzisiaj decydować, kto będzie brany pod uwagę, kto nie będzie brany pod uwagę.
Wszystko okaże się na Mistrzostwach Polski w Mroczy, które w następny weekend odbędą się właśnie w Mroczy, a serwis sportowy dzisiaj o 22:00. Zapraszam.
A my mamy jeszcze serwis pogodowy o tym, co czeka nas w najbliższych godzinach. Magda Żakowska. Witaj, Magdo.
Witam serdecznie. W najbliższych dniach na monotonię pogody raczej nie będziemy narzekać. Jeszcze w tych najbliższych godzinach w wielu miejscach popada deszcz, w nocy opady zanikną, poranek przyniesie rozpogodzenie, a także jutro do godzin południowych słońca nie zabraknie, ale już po południu do północno-zachodnich granic województwa dotrze kolejny front i tam pojawią się opady deszczu. Będzie ciepło, jutro termometry pokażą około 25 stopni, po czym w drugiej połowie tygodnia zaobserwujemy szybki wzrost temperatury. Już w czwartkowe popołudnie będzie lokalnie około 30 stopni, ale niestety wraz z powrotem upału wrócą też intensywne burze, silny porywisty wiatr, a także przelotne, ale również ulewne, gwałtowne deszcze. Zatem uważajmy, pod koniec tygodnia pogoda znów może nas niemile zaskoczyć.
Magda Żakowska, dziękuję bardzo. Szczegóły prognozy pogody za chwilę. My teraz już kończymy główne wydanie zbliżeń, nasz wieczorny serwis o 21:45. Zapraszam, do zobaczenia.